Przyjdź, Duchu Święty. Kto kiedykolwiek w życiu czuł się kochany, miłością pełną, bez granic, Duch Święty go dotknął. Kto kiedykolwiek w życiu sam kochał miłością piękną, pełną i doskonałą, to Duch Święty go dotknął. A jeśli ktoś jednocześnie był kochany i kochał, to znaczy, że jest dotknięty przez Trójcę Świętą. To znaczy, że miłość ogarnia. Dzisiaj Jezus traktuje apostołów, uczniów, czyli nas, jak uczniów. Jak uczniów. Słuchajcie, ja, teorię dostaliście, proszę teraz iść i kochać. Proszę iść i działać. Czego wam brakuje? Panie Boże, my już wszystko wiemy, tylko, tylko się boimy. Tylko nam to nie wychodzi. Jak się patrzy na apostołów, to oni przed zesłaniem Ducha Świętego wiedzieli, co trzeba robić, ale się bali. A po zesłaniu Ducha Świętego wiedzieli, co trzeba robić i się nie bali. To właśnie działa Duch Święty. Nie daje nam jakiejś super mocy takich ponad wszystko. To nie o to chodzi. Daje nam możliwość wykorzystania tego, co jest w nas, a więc odkrycia miłości, odkrycia bycia kochanymi i kochania, tak jak Bóg nas umiłował. I to jest tajemnica Ducha, to jest tajemnica Jego miłości. Więc można się zastanowić, w którym momencie jestem. Czy uczę odkrywać miłość, że jestem wart miłości, czy uczę się odkrywać miłość, żeby już dawać. A może równocześnie jest to potrzebne. Dlatego przychodzimy do Jezusa, który mówi: bierzcie Ducha Świętego, weźmijcie Go, ja was poprowadzę. Będziecie mogli już wtedy iść w pełni pewni.